Phil Collins jest w bardzo ciezkim stanie, jego wyjawili prawdę na temat jego zdrowia. Phil Collins przez wiele lat występował na scenie wraz z zespolem Genesis. Artysta na swoim koncie ma wiele nagród. Niestety ma także problemy ze zdrowiem, które zaczęły się w dwa tysiące siódmym roku. Phil doznał wtedy urazu kręgosłupa oraz uszkodził kregi w górnej części szyi. Mężczyzna od tamtego czasu wspomagał się laska, a niedawno zaczął poruszać się na wózku inwalidzkim. Zobacz też, coraz gorzej ze zdrowiem Phila Collinsa. Smutny widok. Na początku marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ukazała się płyta zespołu Genesis, na której pojawiły się zapisane koncerty z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiątych do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Klawiszowiec Tony Banks udzielił wywiadu portalowi Vulture kropka com, w którym przekazał bardzo smutne wieści na temat zdrowia Phila Collinsa. Nic już nam nie zostało. Studnia wyschla. Nie możemy już koncertować z powodu stanu Phila, więc to koniec, powiedział muzyk. Mike Rutherford również wypowiedział się na temat zdrowia kolegi. Stwierdził, że Collins jest unieruchomiony o wiele bardziej niż kiedyś. Teraz w domu czuje się dobrze i cieszy się życiem. Ciężko pracował przez te wszystkie lata. Myślę, że cieszy się czasem spędzonym w domu, mówił wtedy znajomy Phila. Phil Collins w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wraz z zespolem Genesis dał swój ostatni koncert siedemdziesiąt dwa lata szerszej publiczności zapadł w pamięć dzięki utworom Invisible Touch, Another Day in Paradise, In the Air Tonight, Is Over, Against All Odds, Sussudio czy I Wish It Would Rain Down. Muzyk pracował również jako perkusista studyjny. Na swoim koncie ma współpracę z takimi artystami jak Steve Hackett, Mike Rutherford, Robert Wyatt Incognito, Anni-Frid Lyngstad oraz Philip Bailey.